Ponad sto pięć tysięcy złotych uzbierał mielecki sztab dziewiętnastego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Sztab zawiązał tradycyjnie hufiec Związku Harcerstwa Polskiego.
Pomagamy e, dzieciom chorym, które często nie, nie otrzymują e, znikąd pomocy.
Fajnie jest.
Fajnie jest pomagać?
Tak, bardzo.
Na ulicach Mielca i wielu okolicznych miejscowości pojawiło się stu siedemdziesięciu wolontariuszy harcerskiego sztabu.
O tobie nie myśli, nie, i nie mów, że nikt nie chce cię.
My tutaj w kuchni przygotowujemy bułeczki pyszne dla wolontariuszy, aby mogli coś zjeść i pójść z powrotem na miasto, żeby zbierać pieniądze. Dziękuję.
Wszystko odmieni, starczy o, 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 drobina nadziei, pozytywne myślenie. Wszystko
Cel jest bardzo ważny i myślę, że ta idea, myślę, że powinna przetrwać jeszcze bardzo, bardzo długo, jeszcze jeden dzień dłużej.
Szczególnie to doceniam, jako że jestem przewodniczącym Rady Społecznej działającej przy naszym szpitalu, jednym z najlepszych zresztą w Polsce. I wiem, że również nasz szpital mielecki skorzystał z tych pieniążków i ma nowoczesne wyposażenie zakupione przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
W tym roku po raz pierwszy Komenda Powiatowa Policji w Mielcu włącza się w dzieło Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. My także w imieniu komendy chcieliśmy wesprzeć ten szczytny cel.
Wystarczy o, o, drobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni, starczy o, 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 drobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko.
Z roku na rok coraz więcej wystawiamy obrazów, może nawet i książek. I tym sposobem przyłączymy się do tej orkiestry z większymi pieniążkami dla osób, które potrzebują, wiadomo.
Przygotowania do finału zaczynają się już w październiku, wtedy zaczynamy robotę. Sztab musi zbierać listę wolontariuszy, którzy będą kwestować. No i tak od października pomału, pomału robimy do dnia dzisiejszego, kiedy już jest finał.
Co czujemy, Emilka? Jesteś szczęśliwa, jak pomagasz, tak? Tak, bo trzeba pomagać wszystkim.
Czemu miałbym tego nie zrobić, no? Troszeczkę pieniążków wpadnie do puszki, bardzo dobrze, no.
Na szczytny cel idzie.
Tysiąc złotych po raz trzeci! Sprzedane wielkie brawa! Zapraszamy pana do nas na scenę.
Na scenę.
Macie w sobie coś, o czym inni tylko marzą. Macie w sobie coś, jakby siłę, wielką moc.
Jest nam też bardzo miło, że możemy zagrać dla dzieci na orkiestrze, Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, dla dzieci chorych. No ogólnie trzeba pomagać.
Wszystko odmieni, starczy o, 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 odrobina nadziei, pozytywne myślenie, o, wszystko odmieni, starczy o, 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 odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni, starczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie, o, wszystko odmieni, starczy o, o,
Mam znajomych, którym y, y, właśnie sprzęt od Jurka Owsiaka bardzo pomógł y, i ich dzieciom, więc, więc tym bardziej to wspieram, bo, bo wiem, że to, to, to naprawdę działa.
Witamy Mielec. Chodźcie tutaj do nas bliżej. Rozgrzejecie się tutaj. Poskaczymy sobie może trochę, co? Nareszcie nadszedł ten czas ruszyć wyobraźnią mas. Za zaproszenia kryje się prawda o nas.
Pozytywnie się wszyscy nakręciliśmy. E, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała. Myślę, że było super i, i będziemy się starać, żeby co roku ta orkiestra była coraz lepsza, coraz e, ciekawsza i żeby, żeby ludzie mieli po co przychodzić na plac.
Myślenie o wszystko odmieni, starczy o, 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 o. Wina nadziei, pozytywne myślenie o wszystko odmieni, starczy o, o.